Hipopotam. Zachwycony jej powabem, hipopotam błagał żabę.
Zostań żoną moją, co tam? Jestem wprawdzie hipopotam. Kilogramów ważę z tysiąc, ale za to mógłbym przysiąc, że wzór męża znajdziesz we mnie i że ze mną żyć przyjemnie. Czuję w sobie wielki zapał, będę ci motylki łapał i na grzbiecie, jak w karecie, będę woził cię po świecie. A gdy jazda już cię znuży, wrócisz znowu do kałuży. Krótko mówiąc, twoją wolę zawsze chętnie zadowolę. Każdy rozkaz spełnię ściśle. Co ty na to?
Właśnie myślę. Dobre chęci twoje cenię. A więc owszem, mam życzenie.
Jakie? Powiedz, powiedz szybko, moja żabko, moja rybko, i nie krępuj się zupełnie, twe życzenie każde spełnię, nawet całkiem niedościgłe.
Dobrze, proszę, nawlecz igłę.